Kryptowaluty, wiadomości dnia. Giełdy kryptowalut Binance i Huobi zamrażają półtorej miliona dolarów w kryptowalutach powiązanych z hakerami z Korei Północnej. Salwador otworzył pierwszą ambasadę bitcoina w Stanach Zjednoczonych. Brytyjskie organy ścigania i organy regulujące łączą siły, aby zlikwidować nielegalne bankomaty kryptowalut w Wielkiej Brytanii. Pięćdziesięcioletni mózg francuskiego kryptooszustwa na ponad trzysta tysięcy dolarów został skazany na cztery lata więzienia. Rynki kryptowalut na skraju wyczerpania, ponieważ amerykańskie organy regulujące coraz częściej naciskają na branżę. Nowy pomysł regulacyjny S E C może uniemożliwić doradcom inwestycyjnym przechowywanie aktywów w firmach z branży kryptowalut. Bardzo dziękuję wszystkim za subskrybowanie kanału na TikToku, jak i na YouTubie.